Wszystko, co tu widzisz, należy do mnie. Mam alkohol, kasyno i diabelski młyn. Kiedy okradasz moich ludzi, okradasz mnie. Komuś się wydaje, że jestem słaby, że nie potrafię się zemścić. A tu jest wojna.
Zakazane Imperium. Od stycznia w HBO. Wiemy, że uprawa najwyższej jakości arabiki wymaga największej staranności. Nasi eksperci wybierają dla Ciebie tylko najlepsze ziarna. Tchibo Arabica. Wspaniały aromat i harmonijny smak.
Tylko dla mnie.
Podaruj ulubioną kawę także Twoim najbliższym. Teraz Tchibo Exclusive 100% Arabica w limitowanej edycji. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Synku, co robisz?
Niespodziankę!
Ja też.
Tata!
Wreszcie w domu.
Siadamy do stołu.
Wyśmienite.
Mała zmiana.
Barszcz ze śliwką.
Ręka mistrzyni.
A moja?
Arcymistrza.
Mój sposób na małą, wielką zmianę.
Nowy barszcz Knorr ze śliwką. Spróbuj też barszczu z grzybami i na wędzonce.
Wejdź do krainy najpiękniejszych niespodzianek. Odkryj raj prezentów w perfumeriach Sephora i podaruj najbliższym słodycz kąpieli o kuszącym zapachu białej praliny. Sephora.
95% polskiego społeczeństwa uważa się za ludzi odpowiedzialnych. Ale tylko co piąty Polak ma polisę na życie. Ubezpiecz życie. Najlepiej w ING Życie.
Tefal przedstawia Vita Cuisine, parowar, w którym przygotujesz pyszne potrawy pełne witamin, dzięki szybszemu gotowaniu. Tefal, żyj z pomysłem.
Kawa może dawać radość. Kawa może być dziełem sztuki. Może być klasyką gatunku. Albo zaskakującym odkryciem. Kawa może naprawdę ekscytować. Dlaczego więc nie spojrzeć na kawę z zupełnie innej strony? Nescafe Dolce Gusto. Kawa nie musi być wyłącznie czarna.
Znasz ją na pewno. Nigdy cię nie zawiodła. Dzięki tobie jest numerem 1 i ma już miliony fanek w Polsce. Najlepsza ochrona i pielęgnacja antyperspirantu Nivea. Przez cały dzień, każdego dnia. Sięgnij po antyperspiranty Nivea. Numer 1 w Polsce.
To dobry dzień, by umrzeć, mój synu. Nic nie może się równać z niepowtarzalnym smakiem batona Mars. Synu, byłoby dobrze, gdybyś umówił mnie z dziką stokrotką. Mars. I jest dobrze.
Ubezpiecz życie. Najlepiej w ING Życie. Kup ubezpieczenie na życie. Weź udział w konkursie i wygraj jeden z 5 samochodów. O szczegóły pytaj naszych przedstawicieli lub wejdź na ingżycie.pl.
Piękna skóra to podstawa w zawodzie aktorki. Myślałam, że każdy problem starzenia się skóry wymaga stosowania innego kremu. Aż odkryłam jeden, który daje mi wszystko, czego oczekuję.
Olay Total Effects zwalcza 7 objawów starzenia.
Zmieniłam swój krem na Olay Total Effects. A ty? Olay. Święta to idealny moment, by odmłodzić swoją skórę. Specjalnie na tę okazję Olay przygotował wyjątkowe zestawy świąteczne. Nie czekaj, już dziś znajdziesz je w najlepszych sklepach.
Beyoncé Hit. Pierwszy zapach od Beyoncé.
Ze śliwką na wędzonce i z grzybami spróbuj nowych barszczy Knorr.
Ruszyły świąteczne promocje. Wszystkie pakiety 48 zł miesięcznie, w tym aż 15 kanałów HD, Telewizja N. Relaks jak się patrzy. Zadzwoń, zamów lub odwiedź punkt sprzedaży.
Zastanawiasz się, skąd ten zatkany nos, brak energii. Myślisz, że to przeziębienie, ale tak naprawdę przyczyną mogą być alergeny. Aby powstrzymać skutki ich działania, stosuj Claritine Active. Dwa składniki aktywne łagodzą alergię i objawy nieżytu nosa. Tylko jedna tabletka co 12 godzin. Odetchnij od alergii, odzyskaj energię. Claritine Active. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zapraszamy na niedzielny poranek z Dzień Dobry TVN, a w programie nasz wyjątkowy prezent dla Was, czyli Sebastian Karpiel-Bułecka świątecznie. Oprócz tego romantyczny finał tanecznych treningów. Kamili Kajak i Andrzejowi Mosejcukowi będziemy towarzyszyć w przygotowaniach do ślubu. W programie także Edyta Herbuś pikantnie w naszej kuchni, a Magda Gessler łagodnie w swoim domu.
Dzień dobry TVN. Jutro o 8:30. Nowy uczeń w szkole
Oby był przystojny.
robi wrażenie na dziewczynach.
Wszystko w porządku? Jestem Elena, a ja Stefan.
Pociąga je tajemnica, którą on głęboko ukrywa
Powinnaś już iść.
i która zabija.
Witam, braciszku.
Nowy serial.
Trzymaj się od niej z daleka. Potraktuję to jako zaproszenie.
Pamiętniki wampirów. Od wtorku o 22:30 w TVN. To nie jest zwykła rywalizacja. To coś więcej niż wyścig.
Witam na stadionie Le Mans, gdzie rozpoczynają się eliminacje do wyścigu 24-godzinnego.
Walka nie toczy się tylko na torze.
Zobaczysz ojca żywego, jeśli wystartujesz i przegrasz. Wycofajcie się z wyścigu.
Odliczanie do startu już się zaczęło. Czy prawdziwy wirtuoz kierownicy ugnie się przed szantażem? Chyba nie. Michel Vaillant. Zaraz po filmie To właśnie miłość.
Gdzie są te pieniądze, się pytam? Pieniądze po ciotce Helence gdzie są?
Nie krzywdź, a nie będziesz krzywdzony.
Dołącz w święta do telewizji N. Oglądaj największe hity filmowe w jakości HD, ekscytujący sport na żywo oraz mocne uderzenia w 3D. Poznaj bogactwo kanałów dla dzieci. Ciesz się największą liczbą kanałów HD bez dodatkowych opłat. Skorzystaj ze świątecznej promocji. Tylko teraz wszystkie pakiety za 48 zł miesięcznie. Nowoczesny dekoder HD z cyfrową nagrywarką tylko 48 zł. Dodatkowo HBO w prezencie. Umowa tylko na 13 miesięcy. Telewizja N. Święta do potęgi N.
Zaprojektowany przez Ciebie odświeżacz powietrza mógłby wyglądać na przykład tak. Wygląda znacznie lepiej. I uwalniać świeży zapach Breeze tylko wtedy, gdy wyczuje ruch. Nowy Sense and Spray Collection od Breeze.
Dobre łaciate. Łaciate. Samo mleko. Już teraz wybierz Miss Łaciatą i zobacz inne atrakcje. Baw się z nami na www.łaciate.pl.
Koniec z prostowaniem, które niszczy Twoje włosy. Prostownica Respect od Rowenty sama dostosowuje temperaturę do rodzaju włosów. Efekt? Idealnie proste, zdrowe i piękne włosy. Prostownica Respect od Rowenty.
Czerwony to kolor świąt. Święty Mikołaj ma czerwony płaszcz, czerwone spodnie, czerwoną czapkę, lata na czerwonych saniach, które ciągnie Rudolf, ten z czerwonym nosem. Chcesz więcej?
Nie, nie, super. Żółty. Czemu ty chcesz być świątecznym M&M's?
Bo pisanki.
Ale to nie te święta.
No to może kurczaczek.
Czekoladowe M&M's lecą w kulki.
Mam odpowiedzi na wszystkie pytania.
Czy ty kiedykolwiek zmądrzejesz?
Absolutnie nie.
Teraz limitowana edycja świąteczna z kulą z gadulą.
Mycie zębów bez szczoteczki? Słabo. A mycie twarzy? Garnier Peeling Brusher to nasza pierwsza szczoteczka, która skutecznie czyści skórę twarzy. Redukuje niedoskonałości. Peeling Brusher. Przeciw niedoskonałościom.
Dbaj o siebie.
Garnier.
W te święta podaruj bliskim zestawy od Garniera, a w każdym z nich prezent.
Duracell Turbo. Najmocniejsza bateria alkaliczna od Duracell. W te święta kup Duracell i podaj kod promocyjny na www.duracell.pl. Każdy wygrywa darmowe aplikacje i szansę na wycieczkę do Świętego Mikołaja w Laponii.
Zabłyśnij blaskiem diamentów i poczuj zmysłowe piękno włosów. Szampon i odżywka Nivea Diamond Gloss z diamentowym pyłem nadadzą Twoim włosom niepowtarzalny blask, abyś czuła się olśniewająco. Sięgnij po wyjątkową linię do pielęgnacji włosów Diamond Gloss od Nivea.
I dziś w telekomunikacji wesoła, hej, wesoła nowina, że wszystkie kanały TV są naprawdę w super cenie. Hej, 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 pakiety przez caluśkie.
Pół roku za darmo.
Cza, cza, cza. Hej.
Czy kierujesz się sercem czy rozumem? Przyjmij w świątecznym prezencie pakiety telewizyjne przez pół roku za darmo.
Telekomunikacja Polska. Jako stylista wiem, jakim wyzwaniem jest nadanie objętości cienkim włosom. Mój numer jeden to nowa pianka Wella Flex Objętość dla cienkich włosów, która pokrywa każde pasmo, by pogrubić nawet najcieńsze partie włosów. Gotowa? Aby nadać fryzurze objętość, wypróbuj Wella Flex. Wella, rekomendowana przez mistrza świata we fryzjerstwie. Niech nadchodzące święta przyniosą w prezencie wiele radości, zdrowia i wigoru. Podaruj Wigor, kompletny zestaw witamin i minerałów, bo zdrowie to najcenniejszy prezent. Wigor w świątecznym opakowaniu, gotowy pod choinkę. Szukaj w dobrych aptekach.
Samsung i Acer. I lekkie, i z wbudowanym modemem. I możesz je mieć już od złotówki. A także wielofunkcyjny iPad, gadżet sezonu oraz bezlik gigabajtów, by korzystać z internetu bez limitu.